Oj, hej, siemanko, z tej strony Wika, oj, dzisiaj chciałem wam zaprezentować kolejną gierkę. Przez to, że w godzinę wbiliście 8 subskrypcji, no to jest masakra dla mnie, jak dla początkującego youtubera, więc gra na WastandZ. To jest bardzo fajna gra. Będą też filmy z niej i chodzi w niej tak jak Unturned, że uciekamy i chowamy się i zabijam zombie. Przepraszam, ściszę sobie tylko telefon. Oj, nie. No nie ściszyłem w ogóle. Dobra, mam tylko 6 naboi. Miałem 12. Wiecie, jak te naboje spadają? Myślę, że lagów nie będzie. Już mnie obili. Obili mnie. Mam 2 naboje. A ile ich jest? Dwóch idealnie. Czekajcie, zabiję go. No nie. Spadaj stąd. Dobra, leży. Przepraszam, musiałem to zrobić, bo ja już po prostu nie umiem grać w tą grę. Dopiero sobie ją ściągnąłem. To jest bandaż. Dobra, no to lecimy. To już ich wyeliminowałem, chyba 12 było. Co to jest? To jest stacja, dobra, butelka wody zawsze się przyda. Tylko latarka. Latarka. Dobra. Nie znalazłem latarki. Albo jestem ślepy, albo nie wiem. Patrzcie, nic tu nie ma. Dobra, spróbuję go zboksować. No nie. Dobra. O nie, to ten czarny, on jest lepszy. O, to 3 hity padł. Może dostał nabojem, odłamkiem. O, tu powinien być antybiotyki. Szybko. Dobra, antybiotyki. Są, nic tu nie ma? Nic. Dobra, już się podjaśnia. Myślę, że będzie coś widać. Wow, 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 spadaj stąd! Jest jakiś plecak. Tak, plecak znalazłem. Dobra. Teraz mam więcej miejsca.
Lecimy. Może mnie trochę widać w tej kamerce, ale... Dobra, przesunąłem ją za bardzo. Zresztą zasłaniam ją palcem trochę. Lol. Tu nic nie ma. Coś w tych domach będzie. O nie, ona jest mocna. Ona pada na kilkanaście hitów z ręki. O nie, chyba do mnie idzie. No nie. Dobra, spróbujmy teraz. Oj, przesunę sobie kamerkę. Wypić. Zjeść. I zrobić. Ale <laughs> nie, przesadzam. No. Dobra, leży. Lol, taki krótki odcineczek. Ale widzę, że wbiliście szybko suby, więc lol. Takie suby. Nie, a nieraz mi się tak nie zdarzyło, więc ja bym na tym kończył już ten odcinek. Cześć!